Dzień dobry, 7 rano i już póki słonko zaraz wstanie, to trzeba brać się za robotę. Dzisiaj cały dzień, mam nadzieję, jakichś intensywnych prac i zajęć. Przede wszystkim muszę przebudować swoje pałatki, ponieważ wczoraj po ciemku w amoku na szybko człowiek się rozkładał i krzywo się rozłożył. Zjeżdżałem całą noc jak na sankach. Więc nie było to komfortowe, a dzisiaj będzie rewelacja, bo sobie fajnie rozłożę ponownie te pałatki, gdzie moi przyjaciele wykorzystali mnie i namówili na to, żebyśmy spali wszyscy pod pałatkami. Miała być taka akcja, ale oni sobie wzięli zwykłe namioty, a ja się męczę pod tymi pałatkami. Żebym wiedział, to sobie chociaż Rocklanda Sololista wziął lub nie wiem, lub Tusukenda z Decathlona. W sumie na second handa chyba tutaj by nie było miejsca, bo jest naprawdę tutaj bardzo mało miejsca, gdzie jest równo. Podłoże skalne było czuć pod plecami, gdzieniegdzie jakaś tutaj taka warstwa małej ziemi, no ale jak to na skałach, no tak to bywa. Ale muszę przerobić pałatki, przesunąć w inne miejsce, poza tym pozbyć się tego stelaża ze środka, więc muszę zrobić stelaż zewnętrzny z drewna. I będziemy się szykować na dzisiaj, ponieważ dzisiaj zapowiadają wieczorem już opady deszczu, więc musimy sobie zrobić miejsce do obozowania takiego zewnętrznego przy ognisku, czyli jakieś tarpy. No i jeszcze wiele, wiele na pewno dzisiaj jakichś zajęć ciekawych, więc dzień zapowiada się ciekawie. Kawa wypita, trzeba brać się pomału za robotę.
No dobra, a ja dzisiaj mam przyjemność skosztować sobie amerykańskiej wersji racji żywnościowej. Oczywiście już takie racje żywnościowe testowałem, ale akurat menu piątki chyba nie jadłem. I będę sobie tu dzisiaj jako takie śniadanie. Spróbuję, co tu jest dobrego. Oczywiście pełen zestaw będziecie mieli jako w formie zdjęcia, żeby to było widać. Nie będę się rozpowiadał na każdą rzecz, bo jak wiecie dobrze, co się znajduje w tych racjach. Ale sporo tego jest. Także ja sobie odgrzewam, podjadam i takie pseudo śniadanko dzisiaj, pseudo w sumie, no można się tym najeść nawet, także biorę się za jedzenie.
Yeah. I'm on designer waves. I got designer taste. I'm on designer waves. I got designer taste. We don't got time to play. You need to find your way. Gucci, that's all on my waist. Working, that's all on my baby. I'm on designer waves. I got designer taste. I'm on designer waves. I got designer taste. We don't got time to play. You need to find your way. Gucci, that's all on my waist. Working, that's all on my baby. I'm on designer waves. Baby, don't tell me no lies today. And she wanna ride the wave every time.
Witajcie. Już jak widać pakujemy się pomału. Ja już prawie zwinięty, jeszcze trochę. Oczywiście w nocy zaczął padać deszcz i było bardzo fajnie, bo deszcz w taki przyjemny sposób sobie padał i naprawdę było bardzo fajnie. Nocka była ciepła, pomimo tego deszczu.
Ja jak zwykle zrobiłem to, co zwykle, czyli tak, gdy zawsze, gdy jadę do jakichś znajomych, do przyjaciół, nic mi z filmów nie wychodzi, nic nie nagrywam, tak miło spędzam czas z przyjaciółmi, że nie chce mi się nic nagrywać. Wolę sobie posiedzieć, pogadać, zrelaksować się i miło spędzić czas, niż siedzieć i kręcić jakieś filmy. Obiecałem, że będą 3 filmy z tego wypadu, a są ledwo 2 i to krótkie. Ale tak to właśnie u mnie bywa. Gdy jestem sam, to siedzę, bardziej skupiam się nad tym nagrywaniem i tak dalej, aby zapewnić dla Was jakiś fajny film. Ale zawsze gdzieś jadę na jakiś zlot, spotkanie, do znajomych, do przyjaciół, gdziekolwiek, to okazuje się, że te filmy są zawsze krótkie, marne i nic tam ciekawego <laughs> dla nich nie ma. Niestety, taki urok mojego nagrywania. Obóz pomału zwijamy, trzeba się uciekać trzeba stąd, a przede mną jeszcze bardzo długa podróż do domu. Gdzieś dopiero 23 lub o północy powinienem być w domu, także tyle, nic więcej nie nagrywam. A Was pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia już gdzieś w lesie. Także wiem, że dotarła sól w kostce, na rolce taka lizawka dla zwierząt, więc trzeba lecieć, wracać do lasu i budować dalej, kontynuować budowę paśnika dla zwierząt. Oczywiście wiem, bo już czytałem wasze komentarze, za które bardzo serdecznie dziękuję, że jest za wysokie. Jest to za wysokie i faktycznie te zwierzęta mogą tam nie sięgnąć, szczególnie młode. Biorę to pod uwagę, także skrócę, obniżę całą tę budowę i będziemy budować dach i dalej inne rzeczy, ale to wszystko już zobaczycie na kolejnych odcinkach. Ja Was pozdrawiam z przesympatycznych, fajnych dla mnie gór beskidzkich. Chyba tak to się mówi, nie wiem. Wiem tylko tyle, że pierwszy raz jestem w Beskidach, jeżeli chodzi o góry, i naprawdę mi się tu podoba. Dlatego jeszcze nie żegnam się z Beskidami, bo prawdopodobnie jeszcze je odwiedzę, a szczególnie moich przyjaciół, którzy mnie tutaj zaprosili i którzy się przemęczyli ze mną ten weekend. A w sumie to ja z nimi, w sumie nie wiem kto z kim. Ale było naprawdę mega sympatycznie. Ja swoim oczywiście przyjaciołom serdecznie dziękuję za to, że mnie tutaj przyciągli, co nie? I kazali mi pod pałatkami spać. A Was pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia na kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie, cześć.
She feel famous. And I don't even remember what her name is. Yeah. Cause all these girls out here, they be brainless. Girl, I noticed that you chainless. You just